Czwartek, dwunasty dzień maja, Krzysztof Bąk, witam i zapraszam na informacje telewizji Odra. Najważniejsze tematy dnia. Coraz więcej osób przed wakacjami porzuca swoje psy.
W makabrycznym, makabrycznym stanie one wyglądały. Jeden był przywiązany sznurkiem mocno powiązałki, jeden, jeden leżał bez wody, podejrzewam może już kilka godzin.
To są ludzie, którzy nie mają uczuć.
W Gorzowskim Muzeum rozmawiano o Konstytucji Trzeciomajowej.
Chcielibyśmy zrobić taką wycieczkę do tamtego okresu bardzo ważnego dla historii Rzeczypospolitej, ale jednak z ukazaniem związków ze współczesnością.
Bulwar Wschodni dopiero na koniec sierpnia.
Prace ruszyły dziewiątego maja. Dotyczą one dolnego tarasu. Wcześniej nie mogły być wykonane w związku z wysokim poziomem rzeki Warty.
Bezmyślni i okrutni, tak można określić właścicieli psów porzuconych w pobliżu gorzowskiego schroniska dla zwierząt. Tylko w ciągu dwóch ostatnich dni przypadkowi przechodnie znaleźli cztery czworonogi przywiązane do drzew i do ogrodzenia. Pracownicy schroniska obawiają się, że to dopiero początek. Od lat w okresie urlopowym wiele osób w taki właśnie sposób pozbywa się pupili przed wyjazdem na urlop.
W przeciągu ostatnich dwóch dni cztery psy zostały przywiązane do, do, do tej, do, w okolicach schroniska do drzewa. Wędkarze, którzy po prostu przejeżdżali, zauważyli te psy. W makabrycznym, makabrycznym stanie one wyglądały. Jeden był przywiązany sznurkiem mocno powiązałki, jeden, jeden leżał bez wody, podejrzewam może już kilka godzin. No, jest to przykre, jest to przykre, że ludzie tak robią. Nie wiem dlaczego.
Przecież nie trzeba się pozbywać psa, to jest członek rodziny, wychowujemy go od szczeniaka, to dlaczego ludzie robią taki drastyczny krok i zostawiają go na pastwę losu? Co byłoby, gdybyśmy my na przykład tego psa nie znaleźli? Gdyby ten pies się zerwał, uciekł, no coś strasznego. Coś strasznego i my później y, chodzimy tutaj, dowiadujemy się od ludzi, którzy przychodzą nawet, nawet nie my osobiście. Pan, który ma tutaj obok y, działkę swoją, przychodzi do nas, mówi, że jest Kaukaz przywiązany do, do drzewa, nie wie, ile on tam jest, nie ma wody, nie ma jedzenia, no, no jakaś tragedia.
To są ludzie, którzy nie mają uczuć. To jest to samo, gdyby wziąć małe dziecko i zostawić w lesie bez żadnej opieki. Ten pies tylko tyle, co szczeka i prosi, weź mnie do domu, weź mnie przygarnij. Ci ludzie są naprawdę nieodpowiedzialni i niepoważni.
Zdarzają się takie przypadki, że psy są przywiązywane, ale i też ludzie zabierają. No, mieliśmy przed chwileczką przykład, właśnie państwo zabrali spaniela.
Ja pomagałam koleżance, tak bardziej powiem, wymarzył jej się ten pies, dlatego że przyjechała obejrzeć, jakie tutaj są pieski. Zobaczyła, że ten pies, no młody szczeniak, ma syna, który dzisiaj obchodzi urodziny, chciała mu zrobić prezent.
Staraliśmy się tego psa, żeby nie skłamać, dobry miesiąc. Była taka sytuacja, że przyjechali właściciele, którzy go oddali, zabrali i znowu oddali. Więc to jest bardzo przykre i niepoważne, że tak powiem, bo ten pies też ma uczucia, ten pies no, chce domu i chce być kochany.
Muzeum Lubuskie razem z Gorzowskim Oddziałem Polskiego Towarzystwa Historycznego zorganizowało konferencję i wystawę poświęconą dwieście dwudziestej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Wystawa poświęcona jest w szczególności postaci Jana Dekerta. Eksponaty z epoki, elementy ubioru, broń i dokumenty można oglądać w zespole willowo-ogrodowym przy ulicy Warszawskiej w Gorzowie.
To jest czas na refleksję nad zagadnieniami, które są wbrew pozorom bardzo aktualne, mimo upływu dwustu dwudziestu lat od reformy ustrojowej pierwszej Rzeczypospolitej. My żyjemy w okresie trzeciej Rzeczypospolitej, ale tematy, które dzisiaj są prezentowane, czyli aspekty patriotyczne w Konstytucji trzeciego maja, stawiają również pytanie o kształt patriotyzmu w dzisiejszych czasach. Temat drugi poświęcony jest fundamentom ustrojowym w myśl właśnie ustawy rządowej, ale to jest także temat bardzo aktualny. Trzeci temat także nie mniej, bo dotyczy on reformy sił zbrojnych w myśl ustawy rządowej. No i wreszcie to, co jest wisienką na torcie, otwarcie wystawy okolicznościowej poświęconej Janowi Dekertowi i jego związkom tutaj z naszym regionem.
Jest to wystawa, która na pewno pokazuje w trochę innym aspekcie te wydarzenia, które miały miejsce, które są tak ważne dla Polaków. I przy okazji trochę więcej informacji na temat właśnie Jana Dekerta, którego wszyscy znają, o którym wszyscy wiedzą, że był związany z Konstytucją trzeciego maja, ale tak naprawdę, gdyby zapytać o jakieś szczegóły z jego życia, to niewiele osób potrafi na ten temat coś więcej powiedzieć.
Chcielibyśmy y, zrobić taką wycieczkę do tamtego okresu bardzo ważnego dla historii Rzeczypospolitej, ale jednak z ukazaniem związków ze współczesnością.
Można tutaj wyczytać sobie różne ciekawe informacje, a przy okazji również zobaczyć kilka eksponatów z epoki. Przede wszystkim są to pasy kontuszowe, między innymi oryginalny pas słucki, jest również talar z wizerunkiem Stanisława Augusta Poniatowskiego, oryginalny z tysiąc siedemset siedemdziesiątego siódmego roku. Jest kilka eksponatów związanych z uzbrojeniem z tamtego czasu. No i przede wszystkim są te tablice z informacjami, ze zdjęciami przybliżające epokę, ludzi, wydarzenia najważniejsze. I myślę, że to jest największy taki edukacyjny wymiar tej wystawy.
Wszystkich Państwa zresztą serdecznie w imieniu współorganizatorów zapraszamy, tym bardziej, że będzie ona otwarta jeszcze jakiś czas po zakończeniu naszej dzisiejszej konferencji. Warto przyjść, zobaczyć, dotknąć po prostu historii.
Trwają prace na dolnym tarasie Bulwaru Wschodniego. Przypomnijmy, że długo utrzymujący się wysoki stan rzeki Warty uniemożliwiał wejście ekipy budowlanej oraz firmy zajmującej się zielenią. Realizacja wartej dziesięć milionów złotych inwestycji powinna zakończyć się w sierpniu.
Prace ruszyły dziewiątego maja. Dotyczą one dolnego tarasu. Wcześniej nie mogły być wykonane w związku z wysokim poziomem rzeki Warty. Od dziewiątego maja ruszyły już pełną pracą, także wykonawca zajmuje się utwardzeniem nawierzchni dolnego tarasu, również wykona prace związane ze schodami, murkami, barierkami. Ponadto zajmie się zieloną skarpą znajdującą się przy tarasie dolnym.
Kiedy te prace powinny zostać zakończone?
Wykonawca poinformował nas, że potrzebuje siedemdziesięciu jeden dni na dokończenie, czyli dolnym tarasem tak naprawdę w pełni będziemy mogli się cieszyć dopiero w sierpniu.
Ile kosztuje wykonanie tych wszystkich prac?
Te prace związane są z całą inwestycją, także tutaj mówimy o całej inwestycji około dziesięciu milionach złotych, w tym również o dofinansowaniu, które otrzymaliśmy na modernizację Bulwaru Wschodniego z Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego.
Z inicjatywy regionalnych struktur Polskiego Stronnictwa Ludowego w Gorzowie stanie pomnik Wincentego Witosa. Rzeźbę, klasyczne popiersie z brązu, wykona artysta Michał Bajsarowicz. Jak się okazało, nie wszyscy gorzowianie wiedzą, kim był słynny Polak.
Jest to inicjatywa bardzo cenna, która znalazła poparcie wśród wielu naszych członków i nie tylko. Także nasza odezwa Komitetu Założycielskiego, który zawiązał się jedenastego marca, znalazła szerokie poparcie i myślę, że ci wszyscy, którzy szanują osobę Wincentego Witosa, a przede wszystkim członkowie P S L u, przyczynią się do tego, że dwunastego czerwca dokonamy odsłonięcia pomnika popiersia Witosa w Gorzowie na skwerze przy ulicy Warszawskiej Obotryckiej.
Jest to sześćdziesiąta szósta rocznica powrotu ziem zachodnich i północnych do macierzy, jak również sześćdziesiąta szósta rocznica śmierci Wincentego Witosa.
Przy okazji i miasto uzyska kolejny miły akcent historii, historii Polski. Również myślę, że i ten skwer będzie miał swoje nowe oblicze.
Dla nas jest to szczególny akcent, ponieważ pierwsza organizacja P S L-owska w czterdziestym piątym roku była założona w administracji Lasów Państwowych w Gorzowie. My jesteśmy jakby spadkobiercami.
Składamy się wszyscy dobrowolnie. Mam na myśli tutaj członków Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale tak jak powiedziałem, również wiele osób, które nie należą do P S L u, również deklarują wsparcie budowy tego pomnika. Dzisiaj nie możemy do końca powiedzieć, jaki to będzie koszt, ale mówimy o kwocie około dwudziestu tysięcy złotych. Już dzisiaj zapraszamy mieszkańców Gorzowa i mieszkańców ziemi lubuskiej na Wojewódzkie Święto Ludowe, które w tym roku odbędzie się dwunastego czerwca w godzinach od południa na Gorzowskim Bulwarze. Odsłonimy pomnik Witosa.
Przejdziemy na, na bulwar, gdzie odbędą się uroczystości Wojewódzkiego Święta Ludowego, a także wiele bardzo atrakcyjnych imprez dla mieszkańców naszego regionu.
Wie pani, kto to był Wincenty Witos?
No akurat coś mi tam się, wie pan, miga, ale naprawdę nie jestem <laughs> skoncentrowana, o kogo chodzi.
Mm, o Wincentego Witosa.
No ciężko mi jest przypomnieć.
Wie pan, kto to był Wincenty Witos?
W Gorzowie nie zostanie zrealizowana żadna większa inwestycja. Nie będziemy mogli też korzystać z dotacji unijnych, mówią o pomyśle ministra finansów gorzowscy samorządowcy. Projekt zakłada ograniczenie wysokości zaciąganych kredytów do czterech procent rocznego dochodu samorządu, a do roku dwa tysiące piętnastego do jednego procenta. Jeżeli zmiany zostaną wprowadzone, jedyną szansą na realizację takich inwestycji jak na przykład w Gorzowie budowa ratusza będzie utworzenie miejskiej spółki inwestycyjnej, twierdzi wiceprezydent Gorzowa Tadeusz Tomasik.
Większość zobowiązań samorządy zaciągają na inwestycje, drogi czy obiekty sportowe. Jak twierdzą samorządowcy, nowe przepisy wstrzymają rozwój, przyczynią się do bankructwa firm budowlanych i wzrostu bezrobocia.
Nasz poziom zadłużenia w roku bieżącym wyniesie pięćdziesiąt kilka procent. Budżet wynosi nasz ponad czterysta milionów złotych. Z tego wynikałoby właściwie, że praktycznie nasze możliwości zwiększenia finansowania są już niewielkie, dlatego że w innym przypadku przekraczamy ten wskaźnik sześćdziesiąt procent. Natomiast też się musimy liczyć z taką sytuacją, że w dwa tysiące czternastym, dwa tysiące dwudziestym to, to jest z kolei kolejne, kolejna edycja środków unijnych. Aby można było ubiegać o środki finansowe ze środków unijnych, trzeba mieć też własny wsad finansowy.
Wszystkie przedsięwzięcia, które do tej pory realizowaliśmy w ramach programów regionalnych, są po prostu zagrożone. W tym roku kończymy inwestycję, która w sumie ma kosztować dwadzieścia milionów złotych. To jest budowa Regionalnego Centrum Edukacji Ponadgimnazjalnej, trzydziestoprocentowy udział środków unijnych. To świadczy o tym, że, że to ma sens i w przypadku, gdybyśmy mieli dodatkowe obostrzenia, spowodowałoby, że w przyszłych budżetach musielibyśmy się bardzo mocno zastanawiać nad inwestycjami, a powiat gorzowski potrzebuje pieniędzy inwestycyjnych chociażby na, na drogi powiatowe, które są w fatalnym stanie.
Samorządowcy dodają, że państwo straci wpływy z tytułu podatku V A T. W przypadku dziesięciomilionowej inwestycji samorząd odprowadza do budżetu państwa dwa miliony złotych.
W przypadku powiatu gorzowskiego uchwalony budżet mówi o pięcioprocentowym deficycie tegorocznym, ale nie wyobrażamy sobie, aby w ciągu kilku lat mógłby ten deficyt się zmniejszyć do jednego procenta, tak jak sobie życzy minister Rostowski. To by oznaczało rezygnację z wielu zadań inwestycyjnych.
Duże inwestycje infrastrukturalne Nie są możliwe i nie jest możliwa ich realizacja bez powołania spółek zewnętrznych, czyli bez takich otóż sytuacji, że spółka zewnętrzna, spółka inwestycyjna będzie budowała obiekty, na przykład ratusz czy inne duże przedsięwzięcia infrastrukturalne, dlatego że te ograniczniki finansowe, które powodują zmniejszenie możliwości finansowych gmin, nie pozwolą na to, żeby można było realizować je z inwestycji w ramach budżetów miejskich. I też jest taki, myślę też chyba i apel ponownie powrotu do tego, co pan prezydent sugerował lat temu kilka, powołania miejskiej spółki inwestycyjnej.
Gorzowscy samorządowcy będą rozmawiać w sprawie planowanych zmian z lubuskimi parlamentarzystami. Projekt ma zostać poddany pod głosowanie w lipcu, przepisy miałyby obowiązywać od przyszłego roku.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie wiadomości. W imieniu Łukasza Sowińskiego zapraszam jutro o godzinie siedemnastej piętnaście. Do zobaczenia.